W niektóre wieki średniowieczne w Polsce było bardzo dużo winnic, klimat pasował, później te winnice zaginęły, teraz odtwarzają się w całej Polsce. Jesteśmy w Nałęczowie, jesteśmy w winnicy, ale gdzie tu się nie pojedzie, to tych winnic jest bardzo dużo. Szczepy są niemieckie, Niemcy mają dosyć podobny klimat do naszego. Kiedyś była taka różnica, że dużo tych winorośli w Polsce ginęło, teraz już nie ma takiej różnicy. Te szczepy niemieckie mają to do siebie, znaczy w ogóle białe winogrona mają to do siebie, że lubią chłód, także nie jest tak źle. No i wino to jeden z najwspanialszych, jedno z najwspanialszych stworzeń Pana Boga, które Pan Bóg nam ofiarował w specjalnym darze. Niektórzy katolicy się oburzą, że to alkohol zło, w sierpniu się nie pije alkoholu, no jakby o co innego chodzi, inny temat, ale warto przypomnieć sobie zawsze ten cud w Kanie Galilejskiej, prawda, że wypili pierwszy toast, drugi toast, trzeci toast, czwarty toast, aż wina zabrakło i Chrystus przymnożył na życzenie Matki Bożej tego wina. I teraz tak, żeby mówić o winie, to trzeba jednak zacząć od samego początku, czyli od winorośli. Tu mamy winorośle dookoła. I to jest taka dziwna roślina, która nienawidzi wody. Jak ma wodę, to się źle czuje, szczególnie jej doskwiera, jak ma nogi w wodzie. I to z tego przede wszystkim powodu sadzi się winnice na pochyłych terenach, bo jak tam woda spadnie z nieba, to szybko spływa i szybko jest sucho. Są też winnice i w Niemczech, i we Włoszech, na przykład w Toskanii są takie winnice, że na ścianach, że zbiera się, człowiek zbiera spuszczając się na linię na takim krzesełku, prawda, bo inaczej się nie da zebrać. I w związku z tym winorośla najbardziej lubią takie miejsca, gdzie nie ma ziemi, no bo ziemia może być wilgotna z różnych powodów, tylko są same kamyki i nie ma wody. Prawda? I teraz winorośla radzą sobie tak, że one potrafią korzeniami dotrzeć na głębokość powyżej nawet 10 pięter. I tam sobie wodę znajdą i tam sobie wsadzą ten paluszek, ten korzonek, samą końcóweczkę do tej wody podziemnej i będą ciągnęły tą wodę. Tu z góry słońce i więcej im nie potrzeba. I To są też takie dziwne rośliny, że one nie lubią obcych. No, czyli jak jest winnica, to wszystkie krzaki to są najbliżsi krewni. I kiedyś myślano w ten sposób, że znajdzie się kiedyś, to znaczy 10-20 lat temu, że znajdzie się najlepszy krzak i się go sklonuje i będzie idealne wino. Okazało się, że nie, że musi być tata, mama, ciotka, wujek, brat i te krzaki, te winogrona z tych krzaków się nawzajem uzupełniają i wino jest szlachetne. Ale powiedziałem na początku, że to jest stworzenie Boże, wino. Dlaczego tak mogłem powiedzieć? Bo ktoś powie, wino to wymyślił człowiek, albo ktoś jeszcze powie bardziej fanatycznie, wino to diabeł wymyślił, prawda? Czy alkohol to diabeł wymyślił. Natomiast no, prawda jest taka, że jeżeli jest krzak winny i winogrono spadnie na ziemię i pęknie z powodu tego upadku, to się zrobi w środku winogrona wino samo, bo drożdże latają w powietrzu jak owady prawie rzeczy, jak jakiś pył i spadają na to winogrono, dostają się do środka i wytwarzają wino. A jeżeli winogrono spadnie i nie pęknie, to enzymy znajdujące się w soku winogronowym przekształcą ten sok winogronowy w wino. Także ono powstaje niezależnie od człowieka. Człowiek tylko ten proces zauważył i przejął. Przejął w tym sensie, że zaczął wyciskać te winogrona do tego moszczu. Znaczy przez wieki to robiono tak, że po prostu wino powstawało samo, czyli takie było, jakie drożdże spadały z nieba. Natomiast w pewnym momencie też zaczęto po prostu nie dopuszczać tych drożdży z nieba, a dodawać jakieś szczepy drożdży samemu i powiedzmy pilnować, żeby ten proces odbywał się w odpowiedniej temperaturze, bo na przykład dzisiaj moszcz białego wina się schładza maksymalnie, bo im są trudniejsze warunki dla fermentacji wina, tym to wino jest szlachetniejsze, łagodniejsze i co za tym idzie lepsze.
Trzeba też pamiętać o tym, że no niektórzy tak mówią, no dzisiaj siarki się dodaje do wina, otworzy się butelkę wina i ona stoi, nie psuje się, ta siarka jest trująca. Trzeba pamiętać o tym, że zawsze jak świat światem dodawano siarki do wina, 500 lat przed narodzeniem Chrystusa też, dlatego że fermentacja by trwała bez przerwy. Po prostu dodając siarki, która też jest naturalnym składnikiem mineralnym dostępnym w przyrodzie, zatrzymuje się proces fermentacji na tym poziomie, na którym wino osiąga najlepszy smak. I tak to wino dojrzewa, prawda? Czyli są tacy znawcy wina, którzy kupują wino skrzynkami z danego rocznika i otwierają te butelki co miesiąc, bo co miesiąc to wino ma inny smak. Ono dojrzewa, ale nie następuje proces fermentacji. Znaczy warto jeszcze dodać jedno, że jest takie zjawisko, które można opowiedzieć tak obrazowo jak dla dzieci, że drożdże to jest takie zwierzątko, <laughs> roślinka, święty Tomasz z Akwinu by powiedział, coś między rośliną a zwierzęciem, coś pośrodku, które odżywia się cukrem. I odżywia się cukrem, a sika alkoholem. I jeżeli drożdże zjedzą cały cukier, to później zdychają z głodu i mamy, jak cukru dużo nie było, mamy wino wytrawne. Jeżeli tego cukru było więcej, no to coraz słodsze jest to wino. Natomiast jeżeli cukru jest za dużo, no to drożdże w końcu się same topią w tych swoich sikach, czyli zatruwają się alkoholem i umierają, zdychają. I efekt jest taki, że mamy słodkie wino. Oczywiście na rynku pojawiają się wina dosłodzane cukrem, ale to już jest oczywiście oszustwo. Także zawartość alkoholu w winie nie może być za wysoka, no bo żadne drożdże tego nie wytrzymają. I trzeba też pamiętać o tym, że jakość, smak wina zależą od techniki zbierania winogron. Czyli Niemcy, którzy kilkadziesiąt lat temu wielu winiarzy niemieckich dopuściło się wielu oszustw, te niemieckie wina straciły renomę i wtedy Niemcy powołali różne instytucje do spraw kontroli wina i teraz wina niemieckie są najlepsze na świecie, ponieważ się bardzo pilnuje wszystkich standardów. I jedna z ważnych informacji jest, czy winogrona były zbierane w październiku, czy w listopadzie. To są Nie można tego mieszać, prawda? Jak się zbiera w październiku, wino jest delikatniejsze, bardziej wytrawne. Te same winogrona zebrane w listopadzie są mniej delikatne, ale jakby mają więcej duszy, są głębsze. No i są bardziej słodkie, chociaż niekoniecznie ten cukier musimy czuć w smaku, prawda? Ale no, są powiedzmy mniej kwaśne. Natomiast oczywiście można zbierać i w grudniu winogrona. Jest takie wino znane w całej Europie, Niemcy nazywają je Silvesterwein, gdzie pojedyncze grona, które zostały na krzakach przez przypadek do końca grudnia, zbiera się w Sylwestra i robi się z nich takie bardzo mocne, gęste, słodkie wino, bo często te winogrona są przemarznięte. Na smak i jakość wina mają też wpływ dwa czynniki, to znaczy czy na winogrona pada słońce, czy nie pada. I do tego winiarze podchodzą, eksperymentując też w ten sposób, że obcinają pewne liście, które zasłaniają słońce i wtedy słońce pada, promienie słoneczne padają na winogrona. No i są jakby cztery typy win z tego powodu. To znaczy zbiera się całe kiście, zbiera się wybrane kiście, zbiera się wybrane winogrona, prawda? Czyli idzie robotnik wzdłuż takiego rzędu i wybiera winogrona bez skazy, najbardziej dojrzałe i tak dalej. Natomiast ostatni gatunek, który najwięcej mamy z nim wszyscy do czynienia, to po prostu wielki fabrykant, któremu zależy tylko na gotówce, jeździ po targach całej Europy, po giełdach całej Europy, skupuje winogrona, które są najtańsze, tego samego szczepu albo i różnych szczepów i to wszystko miesza w jednej kadzi mającej 1000 hektolitrów, czy tam ileś, znaczy jakiejś takiej kadzi wielopiętrowej, wysokiej i robi z tego wino i wino mu wychodzi nawet niezłe tak dla przeciętnego odbiorcy, no ale to prawdziwe wino to nie jest, więc to, co mamy do czynienia z tym w sklepach zwykłych takich, często nawet w takich specjalistycznych, no to jest takie wino jak powiedzmy sok w kartonie, który napisane jest sok, a to jest koncentrat, woda, cukier i tam coś jeszcze.